Police! Get your hands where I can see them!
You scared yet?
Okay, let's jump right to work.
I want a three-man team going in here and another here. Snipers, here and here.
Convinced that you're just one of the good guys.
Ruszmy się! Szybko, do wozu!
Uuu. No i co, do wozu, e. Kurna, zjebałem, zjebałem. To nie jest filozofią biegać i zabijać, chciałem po cichu to wszystko zrobić.
Może pogadajmy chwilę o tym, co tu się wyprawia. Te typy chyba szykują się do rozpętania własnej apokalipsy.
Ta, to no jakby to powiedzieć... No wkurwił się.
Powaga?
Do czego wam w ogóle potrzebny ten robot otwierający sejfy?
Nick chce się zemścić.
Przynajmniej jest jakiś szczytny cel. Na lądowisko, tam będzie ta wasza bestia.
Dobra, ale na pewno tam jest?
Absolutnie, to właśnie tam Tony trzyma cały swój szajs. Po prostu jedź.
Dobra, słuchaj, chciałbym się czegoś dowiedzieć.
Tylko tyle? Ja na przykład chciałbym wiedzieć wiele rzeczy.
Chwileczkę, okej? Dune, czemu pozwoliłaś, żeby twój ojciec nas złapał?
Założyłam, że Nick jest jednym z twoich podejrzanych koleżków, ale potem dowiedziałam się, że to jednak glina, co w sumie jest gorsze, ale nieważne.
No wiem, ale wiesz, że musisz jechać z nami.
Co ty nie powiesz?
Jezu!
Noż kurwa, boomer!
A może tak dla odmiany zawiozę was do tego gościa, o którym rozmawialiście i odbiorę swoje dwieście tysięcy dolarów.
Ja pierdolę. Co za zdzira?
Kobieto, co ci odbiło?
Żartowałem.
Totalnie się z was nabijam, chłopaki.
Kurwa, ale ty jesteś pojebana.
To nawet nie jest nabite.
Kurwa, co tam tak puka? O, fuck.
A, nic nie widzę!
Fuck.
Wszyscy są cali?
Dun dostała!
Oberwałam w ramię. Ta, no i złamałam nogę.
No, sprowadzimy pomoc.
Markus! Goście, którzy nas wrobili, idą tutaj. Pamiętasz o tym?
Racja.
Nick, zajmij ich na chwilę, muszę się połatać. W bagażniku masz broń.
Jasne.
A tak przy okazji, to miejsce się zmieniło. I to bardzo.
Dobra, gościu, spierdalamy, kurwa.
To jest nasz plan B!
Fuck. Kurwa.
O! Aj! No, dubeltówka tu się nie spisuje. Niestety. Trzeba zmienić, bo to nie ugram tutaj. Z dubeltówą niestety. Weźmiemy sobie nie Saigę, A K S U. Nie grałem tym tutaj. A K S U myślę, że z kobrą będzie się elegancko. Większy magazynek. Ciężka lufa. Chwyt krótki. Kamuflaż oczywiście mój ulubiony, czyli las sześciokąt. I jedziemy. Dobra, to mogę stąd spierdalać. Ja pierdolę, jak już napierdala, kurwa! Piątka. Co za szmata. Dobra. Dobra. Jeszcze jeden jedzie, kurwa, szmaciarz.
Zastrzelić go!
Dobra. Zaraz otworzę, zaraz, zaraz, spokojnie.
Kurwa! Te typy jeszcze nie mają dość!
Muszę go... O fuck! Ja pierdolę, z każdej strony ten gość jeździ w koło. No to trzeba go załatwić szybko, kurwa. Uff. Ciężko jest na tym poziomie naprawdę tutaj grać.
Tam!
Nie jest to kurwa łatwe. Przetrwaj.
Jasna cholera!
Uwaga na ten!
Dobra.
Co to za gość?
Dobra. Okej.
Furgonetka, uwaga!
Kurwa mać. Jedzie jeszcze jeden. Come on.
Kurwa! Te typy jeszcze nie mają dość!
Dobra. Wyjebało.
Dawaj. A ty coś strzelasz? Czy nic nie strzelasz, kurwa? Fajnie było, abyś coś postrzelał również. Kurwa. Przetrwaliśmy.
Pozamiatane.
O!
Hej, jak tam?
Chcę cię prosić o przysługę. Tony to myśliwy, więc trzeba odwrócić jego uwagę. Wychodzi na to, że nienawidzę.
Czyli nie idziesz z nami. Zabierzemy cię do szpitala.
Nie, chyba macie co robić. Lotnisko jest tam, lepiej się pospieszcie.
Hej, Dun.
A tak. Powodzenia. Widzimy się?
Dobra. Kurna, intensywnie było.
I przekażcie Tonemu, że jest fiutem.
Było intensywnie, naprawdę. E, kurwa. Trzeba coś mogę tutaj sprawdzić. O. Sprzęt taktyczny, dobra. No, taktyczny mało mnie interesuje, tutaj nic nie ma, więc jedziemy tym.
Hej! Chcesz sprawdzić ten spalony dom, zanim ruszymy? Pożar musiał wybuchnąć niedawno.
Co tu się dzieje? No to sprawdźmy to. No tutaj kurna nic.
Mówiłem, że Dun to fajna babka.
Jej ojciec ściągnie na nas wszystkie swoje siły.
Chyba że najpierw zwiejemy. To w końcu lotnisko, nie? Może znajdziemy samolot.
No więc, co Dun miała na myśli, jak mówiła, że Tony trzyma ten cały swój szajs na lądowisku?
Tony od zawsze zbierał swój złom. Im mniej legalny, tym lepiej.
Serio? A o czym dokładnie była mowa?
Wojskowy czarnorynkowy złom. Czołgi, śmigłowce, ma nawet kilka uziemionych samolotów. Tony jest strasznie dziany. Kasa z prochów, no i dość dosłownie interpretuje drugą poprawkę.
Kolejna duża lokacja, widzę.
To tutaj! Stare lotnisko. Jedziesz, ziom, lotnisko jest tuż przed nami. Wiesz, naprawdę ciężko mi uwierzyć, że byłeś gliną.
<laughs> Cóż, ojciec też był z branży.
Powaga?
Nie był takim gliniarzem, jak sądzisz. Wiesz, co to jest? Tajna policja kubańska.
Dobra, więc poszedłeś w jego ślady.
Ty mi powiedz. Jego praca polegała na torturowaniu więźniów. Często przynosił robotę do domu. Dlatego postanowiłem zostać gliniarzem. Prawdziwym gliniarzem.
Kurwa, przykro mi, stary. Słabo, że tak wyszło.
Cóż, ty musisz być gliną, żeby powstrzymywać takich typów jak on. Pora na spacer.
No.
Idziemy.
No okej, to idziemy na spacer. Tutaj nic nie ma.
Ho, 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 ta. Witaj, maleńka. No, jest w marnym stanie, ale dam radę naprawić.
Nie jestem pewien, czy chcę polecieć rozwalonym samolotem, który ty naprawisz.
Że jak?
Bez urazy.
Stary, co ty w ogóle mówisz? Nie wierzysz w boomera? Ale idź stąd, naprawię.
Idę poszukać bestii. Zostaw włączone radio, okej?
Aha, aha, już włączone.
W dupę. Boomer. Ludzie Tony'ego już tu są.
E, e, widzisz może coś e, na kształt magazynu po drugiej stronie?
Ta, zabarykadowany.
Przekradniesz się?
A, zaczekaj. Chyba mam pomysł. Może być trochę głośno.
Nick! Miało być głośno, a nie nuklearnie!
Ja pierdolę! Skąd oni się biorą? Jak tam stoimy? Nie mogę tak cały dzień!
Ten szajs jest dość skomplikowany, stary.
Okej, czyli że zginiemy, jak teraz poderwiemy to skrzydło.
To bardzo dobre pytanie.
Dobre. Dobra, chodź, chodź. O fuck. Troszkę rozpizduchy. Nie zaszkodzi. No, poziom destrukcji w tej grze jest naprawdę dobry. Wszystko można rozpizdować. Ale...
Boomer, mam bestię.
Fuck.
Wow. Ja pierdolę, co to było?
Ktoś przyjebał w budynek z armaty. Po prostu napraw cholerny samolot. Zatrzymam ich.
Co za odmiana, czyli jednak
Kurwa, czołgi? Jezu, serio, nie umiem tym jeździć przecież, kurwa.
mam naprawiać.
Ło!
Śmigłowce!
A czego się spodziewałeś? Rozpętałeś wojnę!
Fuck.
No więc sprawa wygląda tak. Wy fajasiarze nie macie już śmigłowców, więc mogę was spokojnie zabić, odrąbać wam łby i nazwać wasze zwłoki.
O kurwa.
Robią zasłonę dymną! Próbuję zwiać! Zaciął się! Nowe śmigłowce! Dym opadł!
Ej. Ja pierdolę, rozjebał mnie, kurwa.
Robią zasłonę dymną! Uciekam! A kurwa, śmigłowce!
Ja pierdolę, serio?
Chyba gdzieś się zaszył!
Serio?
Dym opadł! Boomer! Zdjąłem Alberta!
Kury szale... Jebać to! Maszyna jest gotowa do startu!
Skąd? Kurwa mać. Jak ja nie lubię takich kurwa pojazdowych shitów.
Jebać to! Maszyna jest gotowa do startu!
Lecę. A przy okazji to twoje jebać jakoś nie dodaje mi otuchy.
Nick! Zaraz będę wyjeżdżał na pas startowy. Chodź tu już!
I co, będziemy latać jak w Battlefieldzie, kurwa?
Jak tylko spotkamy się z Kai i Tysonem, lecimy prosto do Miami.
Mówiłem, że ze mną zostanie.
Okej. Tak więc dziękuję wam za oglądanie tych trzech odcinków z kolejnego tytułowego Battlefielda Hardline serialu. Bardzo żałuję, że nie udało mi się rozwalić tamtego po cichu, ale trudno, czasami tak bywa. Pozdrawiam was serdecznie, nasza własna ziemia właśnie się zakończyła. Trzymajcie się i pamiętajcie, żeby ciężar był zawsze ciężki. Pozdrawiam, Marcellus.
Police! Get your hands where I can see them!
You scared yet?
Okay, let's jump right to worst.
I want a three-man team going in here and another here. Snipers, here and here.
Convinced that you're just one of the good guys.